Siemanko, witam w nowym odcinku. Dzisiaj na tapetę weźmiemy sobie nieco bardziej ambitny temat. Porozmawiamy o wydolności tlenowej i wydolności organizmu. Jest to coś, o czym dużo chętniej i można powiedzieć częściej rozmawiają osoby związane ze sportami rowerowymi, czyli kolarze albo osoby startujące w dyscyplinach takich jak cross country. Natomiast jeżeli chodzi o biegaczy, tym bardziej biegacze ultra, no to mam wrażenie, że to jest temat, który troszkę gdzieś tam schodzi na dalszy plan. No i jeżeli chodzi właśnie o biegaczy ultra, no to częściej tak mam wrażenie mamy, mamy tendencję do rozmawiania o jakichś rzeczach typu tam tygodniowy kilometraż albo to, jak przebiec na przykład, nie wiem, sto czy sto pięćdziesiąt kilometrach po górach bez zajechania, nie wiem, łydek albo nóg. Tematy też oczywiście ważne, natomiast no tutaj mam wrażenie, że jest to właśnie jakieś takie, takie, taka dysproporcja. I teraz tak, temat wydolności organizmu, wydolności tlenowej jest to coś, co absolutnie dotyczy zarówno biegaczy i to startujących na każdym dystansie, jak i właśnie rowerzystów czy osób, osób uprawiających triathlon, czyli po prostu sportowców, którzy muszą wykonać dość solidną pracę rozłożoną w czasie, no często bardzo długim. Zastanawiam się, czy mieliście w ogóle kiedyś taką, taką kminę i myśleliście nad tym, czy istnieje jakiś taki uniwersalny sposób pomiaru, powiedzmy, możliwości waszego organizmu, czegoś, co można by, co, co mogłoby posłużyć do porównania albo siebie, no powiedzmy takiego no silnika, jakim dysponuje, czyli powiedzmy jakim jest nasz organizm, do tego, co może zaoferować organizm kolegi, koleżanki albo jakiegoś innego sportowca, albo do porównywania względem samego siebie w czasie. No bo wiadomo, że w momencie, kiedy, kiedy robimy dobre cykle treningowe, jesteśmy w dobrym cyklu treningowym, no to robimy progres. Natomiast jeżeli no, trapi nas jakaś kontuzja, mamy mniej czasu i tak dalej, no to wiadomo, że, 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 że nastąpi regres. No i teraz pytanie, czy się zastanawialiście nad czymś właśnie, co, co, co pozwala w uniwersalny sposób zmierzyć takie, taką wydolność organizmu. Także w przypadku kolarzy czy osób jeżdżących na rowerze, no takim powiedzmy uniwersalnym miernikiem jest, jest moc w watach, powiedzmy, którą są w stanie wykręcić. Także to jest coś, o czym też mówiłem w, w którymś z poprzednich odcinków. Jest to pomiar na przykład F T P, no, który pozwala określić, na jakim tam pułapie jesteśmy. Natomiast w przypadku biegaczy, czy właśnie osób uprawiających takie sporty jak jakieś sporty związane z, z wodą, z pływaniem, triathlon, no właśnie takim czymś jest pułap tlenowy, czyli V O dwa max. Dziś sobie o tym porozmawiamy, także co, zapraszam na odcinek, mam nadzieję, że Was zainteresuje. Jedziemy!
Więc tak, co to jest V O dwa max? Z angielskiego V, volume, O dwa, wiadomo, tlen, max, no to jest max tlenu, który organizm jest w stanie przyjąć w ciągu minuty. No to jest taka definicja. E, teraz tak, e, wydajność tlenowa to jest, e, można powiedzieć, najważniejszy czynnik określający wydajność e, naszego organizmu. Tutaj posłużę się pewną analogią do świata motoryzacji. E, no pewnie większość z Was wie, że e, osiągi silnika są bezpośrednio związane, mówię o silniku spalinowym typowym, są bezpośrednio związane z tym, ile tlenu, ile powietrza jest w stanie taki silnik przyjąć. No i doskonale wiecie, jesteście świadomi tego, że silnik wolnossący różni się tym od silnika turbodoładowanego, że do, w przypadku tego drugiego silnika dużo więcej powietrza jest wtłaczane przez turbinę do, do cylindrów. Jest tłaczane pod ciśnieniem, więc w jednostce czasu tego, tego, tego powietrza tlenu będzie więcej. Dodatkowo, żeby upchać jeszcze więcej tlenu, zazwyczaj ta mieszanka jest chłodzona. To jest rola właśnie intercoolera. Tak w bardzo dużym skrócie tak to wygląda. No i chodzi o to, że silnik, do którego się da doprowadzić jak najwięcej powietrza, jak najwięcej tlenu, ten silnik będzie miał dużo wyższe osiągi od, od silnika, którego tlenu może przyjąć mniej. Tak to w skrócie wygląda i tak, tak działa nasz organizm. Więc parametr V O dwa max określa maksymalność tlenu, jaką nasz organizm jest w stanie pobrać z powietrza atmosferycznego podczas wysiłku. E, teraz tak, warto mieć świadomość tego, że wartość tego parametru jest silnie uwarunkowana genetycznie, no i zależy od wieku. Jeżeli chodzi o wiek, no to sytuacja jest dosyć prosta, bo y, można powiedzieć, że y, pik tego parametru no, osiągamy po okresie dojrzewania, czyli to w okolicach tam dwudziestego, dwudziestego, dwadzieścia kilka lat. No, organizm jest wtedy, można powiedzieć, najbardziej sprawny, naj, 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 najwydajniej sobie z tym radzi. Natomiast no, potem sukcesywnie ten parametr spada. Jest to związane po prostu z naturalnym starzeniem organizmu. I co ciekawe, jest to związane tak naprawdę z, ze zwapnieniami, które występują w mięśniach, które są w okolicy żeber, kręgosłupa. No i ze zmniejszeniem życiowej pojemności płuc, co następuje oczywiście no, z wiekiem u każdego z nas. Jeżeli natomiast chodzi o genetykę, no to tutaj e, różnica polega na tym, czyj organizm dysponuje większą bądź mniejszą ilością e, szybko lub wolno kurczliwych włókien mięśniowych. No i tutaj to jest coś, na co, na co akurat nie mamy, nie mamy wpływu. Jeden się urodził z takimi, drugi, drugi z takimi proporcjami. No i ogólnie można przyjąć, że osoby, które dysponują większą ilością wolnokurczliwych włókien mięśniowych, to to są osoby troszkę lepiej przystosowane do sportów wytrzymałościowych, dlatego że mięśnie tego typu są przystosowane do wysiłku tlenowego. No i tyle.
Pułap tlenowy można określić e, analogicznie do tego, jak mierzymy moc w watach. Jest to e, pewien wynik, który jesteśmy w stanie wypracować w ciągu minuty. No i tutaj są też, to jest też analogicznie do pomiaru w watach. Można to mierzyć w sposób bezwzględny, można powiedzieć bez uwzględnienia masy ciała, no i w sposób względny, czyli, czyli z uwzględnieniem masy ciała. Oczywiście ten sposób bezwzględny jest taką wartością no, dużo mniej precyzyjną, dlatego że no, tak jak moc w watach, tak tutaj podawanie samej ilości mililitrów tlenu, jaką jest w stanie pobrać nasz organizm w ciągu minuty, no, jest silnie ogólnie skorelowane z masą naszego ciała. Także żeby ten pomiar był miarodajny, no to najlepiej jest korzystać właśnie tak samo jak w watach, no bo tutaj też podanie mocy, że ktoś jest w stanie wykręcić dwieście pięćdziesiąt, trzysta czy czterysta watów bez podawania masy ciała, no jest wynikiem no, mało miarodajnym. Także w przypadku bezwzględnego pomiaru, no to mamy mililitry na minutę, natomiast jeżeli chcemy uwzględnić wagę ciała, no to jest mililitry na kilogram na minutę. Tak jak wspomniałem, parametr jest przede wszystkim kojarzony ze sportami rowerowymi. E, także powiem Wam tak orientacyjnie, że e, żebyście mieli jakąś tutaj skalę porównawczą, że e, zawodowi kolarze osiągają wartość powyżej osiemdziesięciu mililitrów na kilogram na minutę. Przeciętna osoba w wieku dorosłym, trzydzieści czterdzieści lat, nie trenująca żadnych sportów jakoś tam w sposób, w sposób zawodowy, czyli powiedzmy taka zwykła, zdrowa osoba bez jakiejś tam nadwagi, no tutaj można powiedzieć, że legitymuje się wynikiem rzędu trzydzieści czterdzieści mililitrów. Natomiast takie minimum potrzebne do funkcjonowania organizmu, no to powiedzmy takie osoby starsze, czy osoby, które, no wiecie, no ktoś, kto po prostu, no chodzenie, oddychanie, jedzenie, no, no jakaś tam praca, praca, praca organizmu. Takie minimum potrzebne do, do, do życia to jest około siedemnaście do dwudziestu mililitrów na kilogram na minutę. Także tak z grubsza takie ramy, żebyście mniej więcej wiedzieli, wiedzieli jak to wygląda. No dobra, to teraz jak mierzyć te wartości? Więc najbardziej takim, <laughs> zacznę od najmniej precyzyjnego sposobu pomiaru, no to jest skorzystanie z danych, które Wam generuje zegarek smartwatch. To są dane, które bazują na jakichś algorytmach związanych z tętnem waszym tam spoczynkowym, maksymalnym. No musielibyście nosić pasek H R podłączony do zegarka całą dobę, żeby Wam też rzetelnie ten zegarek i, i ta elektronikę tam wyliczyła na przykład tętno spoczynkowe, tętno maksymalne podczas jakichś tam treningów. No ale to tak jak mówię, to są takie, takie wyniki bardziej, bardziej dla fanu, czy powiedzmy jakieś tam, no nie traktowałbym tego, tego, tego miarodajnie. Także to bardziej jako taką, taką ciekawostkę. Na drugim skraju, można powiedzieć, precyzji jest pomiar w formie testu wydolnościowego, który bardzo zachęcam do tego, żebyście sobie zrobili. Nie jest to żaden kosmos, nie wymaga to tygodniowego, nie wiem, obecności w jakimś tam centrum kosmicznym. Takie testy są organizowane, często można znaleźć fajne, fajne promocyjne, różne, różne, różne takie sportowe jakieś tam lapsy to organizują. Nie trwa to długo, nie jest to jakoś strasznie wymagające. Polega to w skrócie na tym, że zakładacie maskę, która wymusza oddychanie, pobieranie i wypuszczanie powietrza do aparatury. Tą aparaturą to jest ergospirometr, który mierzy szereg parametrów. No i wchodzicie albo na bieżnię, albo, albo częściej na jakiś rowerek stacjonarny. Zwiększacie stopniowo obciążenie, powiedzmy aż do jakiegoś tam maksa, no i dostajecie wynik bardzo precyzyjny. Drugą taką też możliwością, od razu o której powiem, na to, żeby poznać jakieś tam parametry związane z wydolnością i właśnie jeżeli chodzi o, o wydajność układu oddechowo-krążeniowego, to jest zwykły test spirometryczny. Nie na ergospirometrze, czyli nie wydolnościowy, tylko zwykły spirometr. Ja takie badanie robię no, nieraz, nieraz dwa razy w roku. To jest po prostu to samo, tylko bez obciążenia, no krótko mówiąc, jako stacjonarny test, ale też szereg parametrów typu na przykład jakaś tam życiowa pojemność płuc, czy tam maksymalna jakieś tam przepływy wentylacje w określonych, można powiedzieć, fazach wdechu i wydechu Wam podaje, także fajna rzecz, polecam też gdzieś tam zrobić nawet w jakiejś przychodni. Będziecie mieli bardzo, bardzo precyzyjny wynik, który będziecie sobie mogli też w czasie porównywać sami ze sobą. Ok. Następną możliwością to dla osób właśnie takich, które nie chcą gdzieś tam jeździć, robić jakichś testów, ale chcą też ambitnie podejść do tematu, no to jest wykonanie własnych testów, podstawienie do gotowych formułek, które zaraz podam. Jeżeli chcecie to zrobić biegowo, no to, yy, to robicie test Coopera. Na pewno słyszeliście o tym w skrócie. dwanaście minut biegu po płaskiej powierzchni, na przykład najlepiej na jakiejś bieżni, żeby tam nie było jakichś czynników rozpraszających. dwanaście minut oporowo biegniecie i po prostu jak największy dystans, żeby przebiec. Podstawiacie to do tej formułki i wypluwa Wam gotowy wynik. Od razu tylko powiem, że tak, test Coopera e, odradzam osobom, które dopiero zaczynają biegać. Jest to bardziej coś, co, co, co jest y, przeznaczone dla osób z doświadczeniem. Chodzi o to, że na początku Waszej przygody ze sportami biegowymi nie macie jeszcze wypracowanych tak jakby, no i nie wiecie, jakie, z, jak, z jaką prędkością jesteście w stanie biec, żeby przez te dwanaście minut zrobić jakiś, jakiś dobry wynik, więc wasza, wasza prędkość, wasza średnia prędkość tam yy, się waha i no, natomiast osoby doświadczone wchodzą na bieżnię i właściwie co do, co do, co do sekundy są w stanie pobiec, wiedzą, że dwanaście minut w jakim tempie będą w stanie biec, no i ten wynik będziecie mieli od razu bardzo precyzyjny. Jeżeli chodzi o rower, no to tutaj mm, wystarczy dysponować albo trenażerkiem z funkcją pomiaru mocy, albo z rowerem, który ma wbudowaną tam w korby czy w pedały pomiar mocy. No i y, Test bardzo podobny do testu F T P, czyli po prostu kręcicie przez określony czas na maksa, tak żeby ten, ten, przez ten czas ukręcić jak największą ilość średnią watów. Tylko że tutaj kręcicie nie dwadzieścia minut, nie godzinę, a sześć minut. Podstawiacie to do tej formułki i cyk, wynik macie gotowy, dosyć precyzyjny. Żeby jeszcze to uprościć, w ogóle podam Wam też, skorzystajcie, tutaj jest link do strony kalkulatora. Ja znalazłem taki, tam na pewno też, jeżeli byście chcieli, to sobie znajdziecie jakieś inne, ale ten jest bardzo fajny, bo podstawiacie tutaj te wartości, o których mówiłem, i wychodzi Wam od razu wartość właśnie z, z uwzględnieniem kilogramów, czyli masy ciała. No mówię, chwila roboty i macie, macie wynik, który możecie sami do siebie potem porównywać z biegiem czasu. Także polecam. No dobra, to doszliśmy do takiego, do takiego punktu, w którym warto by się było zastanowić, czy ten parametr jakoś można podnieść, czy nad nim popracować. Bo na początku Was troszkę pewnie przestraszyłem i no, stwierdzeniem, że to jest parametr, który jest zależny od, znaczy no, silnie uwarunkowany genetycznie, właśnie zależny od, od, od wieku. No więc dobra informacja jest taka, że jak najbardziej treningiem można podnieść i to w znaczący sposób, bo nawet o dwadzieścia do trzydziestu procent, tak, tak badania pokazują. Um, Teraz y, pewnie się zastanawiacie, jak to zrobić w najszybszy sposób, czy najbardziej korzystny, no więc już śpieszę z wyjaśnieniem, redukcja masy ciała. Jak zwykle. No niestety albo stety, e, tak jak zapewne zauważyliście, wiele, wiele razy już e, w tym odcinku mówiłem o tym, że jest e, to wartość, którą mierzymy w odniesieniu do masy ciała. No i tutaj to jest to samo, co z watami i z mocą wykręcaną przez kolarzy. E, krótko mówiąc, jeżeli macie jakieś niedociągnięcie, jeżeli chodzi o tkankę tłuszczową, troszkę gdzieś tam za dużo, czy czegoś tam zbędnego, to e, redukcja tej, tej, tej niepotrzebnej, powiedzmy tego zbędnego balastu pozwoli Wam naj, w najprostszy, można powiedzieć, sposób i najbardziej e, widoczny e, zwiększyć ten parametr. No ale dobra, też zakładam, że oczywiście większość czy część z Was no, pilnuje, krótko mówiąc, michy, nie macie nadmiarów jakichś tam, więc no, zrzucenie tam jakichś, jakichś dodatkowych kilogramów właściwie nie wchodzi w grę, no bo z Was nic nie zostanie, no a tego te nie chcielibyśmy. E, także słuchajcie, e, trening. I teraz tak, różne publikacje podają różnie, dlatego ja też, jak wiecie, ja się staram w tym, w tym, w tym vlogu przekazywać Wam jak najbardziej rzetelne informacje, sprawdzone. I tutaj mam wrażenie, że większość tych publikacji, znaczy inaczej, obydwie strony mają rację. Już tłumaczę, o co chodzi. Część publikacji i badań podaje, że najskuteczniejszą metodą podnoszenia tego parametru jest na przykład trening w strefie drugiej, w, w, w drugiej strefie tętna, czyli, czyli treningi tlenowe rozciągnięte w czasie, gdzie buduje się wydolność właśnie tego, tego, tą tlenową i wydajność w ogóle, no można powiedzieć, układu tego naczyniowo krążeniowego, no i, i to wpływa na podnoszenie, podnoszenie tego, tego parametru. W inne z kolei publikacje, według innych jest to tak, że takim boostem na to, żeby, żeby ten mm, parametr podnosić, są treningi interwałowe. Treningi, które spowodują właśnie impuls dla organizmu na to, żeby ten organizm się, można powiedzieć, rozbudowywał w tym kierunku, w którym, w którym, w którym sobie życzymy. Teraz tak, co jest ciekawe, moim zdaniem, przynajmniej tak jak też zauważyłem po sobie przez, przez wiele lat treningów, w początkowym okresie treningów, kiedy, kiedy no po prostu dopiero budujemy, można powiedzieć, maszynę, zdecydowanie bezpieczniej i lepiej jest go rozbudowywać poprzez treningi właśnie w niższych zakresach tętna, to o czym Wam też mówiłem, nie robić jakichś treningów sprinterskich, interwałowych, albo wprowadzić je dopiero po tym, jak będziecie mieli jakąś tam bazę, a dopiero potem rzeczywiście takie treningi pozwalają Wam wyjść na wyższy poziom. W moim przypadku też zauważyłem, że jakby kontynuowanie i bieganie, nie wiem, kolejnych tam dziesiątek czy setek kilometrów, powiedzmy w niskim tempie, nic mi tutaj, jeżeli chodzi, znaczy nic, no nieodczuwalnie już zmieniało, w, jeżeli chodzi o wydolność właśnie tlenową. Natomiast to, co stanowiło naprawdę duży boost i teraz widzę cały czas, mimo tego, że no wiek mam coraz, coraz gorszy, coraz gorszy, bo to, to już PESEL daje sobie znać, to wyniki kręcę coraz lepsze. A kręcę lepsze dlatego, że się sfokusowałem na treningach właśnie e, interwałowych, na, no, też przeprowadziłem się w góry, więc siłą rzeczy mam bardzo dużo treningów na bardzo wysokich zakresach no, i tętna, i, i, i wymagających po prostu bardzo dużo od organizmu. No ale to rzeczywiście stanowiło taki boost, że teraz, teraz w odczuwalny sposób mi ta wydolność tlenowa wzrosła. Także to jest coś, co warto wziąć pod uwagę i tak w skrócie bym tak powiedział, to, co mogę Wam poradzić tak najbardziej od serca, to jest to, że jeżeli macie mniejsze doświadczenie, unikajcie, można powiedzieć, tych takich mocnych bardzo jednostek, nie obciążajcie za bardzo organizmu, pracujcie nad tym, żeby wyrobić jakąś bazę. Natomiast jak już, jeżeli macie bazę i czujecie, że doszliście do takiego, można powiedzieć, no nie tyle zastoju, co po prostu nie macie już jakichś dużych różnic, jeżeli chodzi o czasy, w których, w których pokonujecie jakieś tam, czy, czy, czy czasy waszego biegu, czy tempo, no to wtedy rzeczywiście treningi właśnie sprinterskie, interwałowe to jest coś, co zobaczycie, że jak zaczniecie je robić, no to po jakimś czasie ten, yy, ta, ta, ta różnica właśnie w średnim tempie poruszania się, czy, czy, czy właśnie, właśnie wydolności tlenowej wzrośnie i to w taki odczuwalny sposób. E, jeszcze słówko, jeżeli chodzi właśnie o to, jak, w jaki sposób organizm się y, przystosowuje i, i, i właśnie dlaczego treningi są w stanie podbić ten, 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 tą wartość, ten, ten parametr. Chodzi ogólnie o to, że no tak jak wspominałem na początku, znowu przez analogię do, do motoryzacji, im więcej powietrza jesteście w stanie dostarczyć do silnika, tym on będzie miał lepsze osiągi i w organizmie jest dokładnie to samo. Im bardziej będziecie mieli sprawny system rozprowadzania tlenu do, do organizmu, do, do poszczególnych części, do, do mięśni, Tym sprawniej będzie ten organizm działał. W ogóle to jest też ciekawe, no bo no na pewno słyszeliście, no to się temat przewija cały czas, jeżeli chodzi o jakiś doping. I na, na, na czym polega taki najprostszy, no to co jest, kojarzycie na pewno hasło E P O. Coś, co zwiększa ilość czerwonych krwinek. Też na y, treningi, które są legalnie oczywiście, można powiedzieć legalny doping, czyli treningi na dużych wysokościach. To jest nic innego jak właśnie y, przystosowywanie organizmu do tego, żeby w nasz układ krwionośny miał więcej, więcej czerwonych krwinek. Dlaczego? No, czerwone krwinki to, jest, to są, to są, można powiedzieć, te elementy, które pozwalają transportować, przenosić tlen, rozprowadzać tlen po, po waszym organizmie. Im macie więcej tych cząstek, tym hemoglobiny czerwonych, czerwonych cząstek, czerwonych krwinek, tym ten transport tego tlenu odbywa się w sposób bardziej płynny, szybki. No i teraz, jeżeli chodzi też, wracając jeszcze tutaj do tych treningów, do tego, co stanowi taki impuls do tego, żeby, żeby tych treningów ym, ym, robić takich albo innych y, właśnie więcej lub mniej, no to jest to, że pomyślcie sobie jeszcze taką analogię do właśnie tutaj też, jeżeli chodzi o na przykład transport, nie buduje się autostrady tylko dlatego, że raz na jakiś czas gdzieś tam się robi mały korek. Natomiast jeżeli sytuacja się powtarza permanentnie i w jakichś miejscach jest po prostu cały czas zapotrzebowanie na to, żeby powiększyć drogę, no to jest szansa, że tam się wybuduje dodatkowe pasy ruchu czy usprawni coś. I pomyślcie o tym, że wasz organizm działa w podobny sposób. Jeżeli dacie mu raz na pół roku impuls i będziecie potrzebowali po prostu dużo więcej tlenu, bo na przykład raz na, nie wiem, pół roku sobie będziecie, nie wiem, wejdziecie sobie z Zakopanego na Giewont, to ten organizm no, zmęczy się, ale on nie, nie przebuduje się przez to, to znaczy to, to nic z tego nie wyniknie. Natomiast jeżeli go będziecie poddawali prawie codziennie, czy tam co, co, co kilka dni, wiadomo, te okresy regeneracji jeszcze, takiemu wysiłkowi, no to ten organizm jakby będzie się chciał zaadaptować do tego, no i stopniowo się będzie przebudowywał. Dlatego właśnie obozy na przykład treningowe na jakichś wysokich, na nie wiem, płaskowyżach, czy gdzieś, gdzieś w jakichś miejscach, w których powietrze jest rozrzedzone i które miejsca, które, które generują właśnie to, że stanowią impuls dla tego, żeby organizm więcej tych czerwonych krwinek produkował, mają sens w momencie, kiedy właśnie są też jakoś tam w czasie rozłożone. Także pojedyncze treningi gdzieś tam w górach, no wiadomo, że lepsze to jest niż nic, ale żeby to miało sens, no to tych treningów trzeba wykonywać albo regularnie, albo po prostu w danym miejscu mieszkać. No to tak jak wiecie, Kenijczycy, e, czy, czy, czy w ogóle tam ludy, które, które mieszkają i od urodzenia gdzieś tam żyją na jakichś płaskowyżach, no w naturalny sposób mają po prostu boost polegający na tym, że ich organizm jest lepiej przystosowany do transportu tlenu, którego po prostu ich w powietrzu jest mniej niż, niż u nas. Także tak, słuchajcie, w skrócie to tak wygląda. Mam nadzieję, że Was nie zasypałem jakąś tam straszną ilością tutaj wiedzy i porad, ale przemyślicie to sobie, może będziecie troszeczkę tak, ukierunkujecie te treningi tak, żeby I zro-, znaczy zrozumiecie to, że mi to do, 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 do tego potrzebne było trochę czasu, żeby zrozumieć, że właśnie to, żeby być szybszym na długim dystansie, no przede wszystkim trzeba właśnie ten silnik, coś co by się wydawało na krótkie dystanse najpierw zbudować i coś, żeby miał, miał powiedzmy zapas, zapas mocy, zapas osiągów i dopiero wydłużanie treningu będzie miało sens w momencie, kiedy, kiedy, kiedy będzie ta baza. No i krótko mówiąc, kiedy, kiedy w, będzie można wykonać jakąś tam pracę z, w, w określonym czasie, no w odpowiedniej dynamice, no bo no, nie oszukujmy się, że chodzi o to, żeby, żeby po tych górach, czy gdzieś tam, gdzie, gdzie, gdzie sobie planujecie, to biegać, a nie łazić. Także co, słuchajcie, dzięki wielkie za uwagę, raz jeszcze, trzymajcie się, do następnego.